Jest to kostka, która wygląda jak normalna kostka, natomiast w środku jest ukryte bardzo dużo technologii, która pozwala nam łączyć się bezprzewodowo z elektroniczną grą, którą na przykład mamy na tablecie, w telewizorze, w każdym urządzeniu, które posiada Bluetooth. A cała obsługa kostki jest bardzo intuicyjna, bo wystarczy tylko ją po prostu rzucić. Wyświetla się wynik na kostce, przekazywany jest on do gry. Tutaj mamy grę Twister, która polega mniej więcej na tym jak Twister, tylko gramy palcami. Więc jest interakcja między użytkownikami, czyli nie tylko jakby standardowe gry a, takie planszowe, ale również e, interakcyjne, takie, które można grać na imprezach, gry dla dzieci. To jest fajny przykład, e, kiedy kostka świeci się na czerwono, oznacza to, że rzut był a, nie, nie, niepoprawny, czyli za krótki, <laughs> albo zatrzymał się na nierównej powierzchni. Staram się zaoferować e, użytkownikom e, uczciwą rozgrywkę. O, fajnie, jak, może mam nadzieję, że się uda. Spróbuję zagrać z tobą. O, mam jak za każdym razem, kiedy kostka e, losuje wynik, losuje również kolor, który, w, który, w którym można grać. Okej, aktualnie z, z nowości, może których nie, nie, e, nie mówiliśmy ostatnio, uzyskaliśmy licencję od Apple'a, M F I, także już niedługo nasza kostka, jak będzie w sprzedaży, będzie miała e, nalepkę M F I, czyli Made for iPad, co jest dla nas e,
Nobilitacją.
i nobilitacją, oczywiście. Cieszymy się, że spełniliśmy wszystkie wymagania Apple'a i myślę, że spodoba się też również użytkownikom, graczom. Mamy tutaj drugą e, grę, która jest e, nazwana Rainbow Jack, bardzo podobna do Blackjacka. E, użytkownicy, gracze muszą zebrać jak najszybciej dwadzieścia jeden. E, mogą sobie nawzajem przeszkadzać. Kostka losuje wynik i kolor, który e, pozwala e, na w każdym rzędzie układać właśnie i dodawać lub odejmować e, cyfry. Na samym końcu widzimy wynik. Rozgrywka jest w połowie, z tego co widzę, dosyć zacięta. Nawzajem, nawzajem gracze sobie przeszkadzają, a nie tylko punkty zbierają dla siebie. Czyli myślę, że coś fajnego, znowu gra interaktywna.
A tutaj mamy Q R code na stoisku Dice Plus. Zeskanujmy go sobie w takim razie. O, trochę dalej. Tak na wprost. No jakoś nie chcę. O, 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 mamy. Co nam się pokazuje? A powinienem mieć internet pewnie w komórce. Nie mam internetu w komórce. <laughs>